Mędrców ze wschodu złożony dziecięciu Jezus opisywany jest w Ewangelii przez świętego Mateusza.
No idź tam, nie bój się.
Symbolizuje pokłon świata pogan, wszystkich ludzi, którzy klękają przed Bogiem, który wyprowadził ich z daleka i niebezpieczną podróż do Jerozolimy.
Dziedziuś, idź, no to stań tu chociaż, no idziesz, nie bój się.
Ważne jest także, abyśmy my stali się takimi gwiazdami betlejemskimi, czyli wskazywali drogę do Jezusa. Betlejemską. Bądźmy zauważeni, ale tylko po to, by prowadzić do Chrystusa, ukazywać Jego miłość i dostrzegać narodzenie Chrystusa w naszym świecie. Myślę, kochani, że to wielkie święto. Wierzę w miłości i szacunku do drugiego człowieka. Moi drodzy, a teraz już czas. Królowie, proszę podejdźcie tutaj złożyć ze swoją świtą, złożyć pokłon i dary dla Jezusa. Królowie przybyli do Jezusa tronu. Pierwszy pokłon złoży król Europy Kacper.
Jezu, nasz Królu, który jesteś prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Ty rozpraszasz mroki śmierci i dajesz nowe życie. Nami na zawsze.
Król Kacper kładzie złoto przed żłóbkiem dziecięcia. A teraz prosimy pokłon, który złoży król Azji Melchior.
Ty, który jesteś źródłem jasności, oddaję Tobie pokłon w imieniu krajów Azji. Przyjmij, prosimy, to kadzidło naszej modlitwy. Uznajemy w Tobie jedynego Pana naszego życia. Rządź nami i broń nas przed atakami szatana. Matko Króla, Tobie się zawierzamy.
Król składa w darze kadzidło. Moi drodzy, i czas na króla Afryki, Baltazar.
Przybywam z kontynentu afrykańskiego. Gwiazda wskazała mi drogę. Przynoszę Ci, Jezu, mirrę, pachnące zioła, symbolizujące cierpienie, bo Ty jesteś królem, a stałeś się naszym sługą. Naucz nas służyć bliźnim, jak Ty, Jezu. Tobie chwała. Matko Króla, opiekuj się nami.
Król Afryki składa mirrę przed świętą rodzinę. Zygmunt trzeci Waza, król Polski i wielki. Zapraszamy również wszystkie aniołki, tak? Zapraszamy, zrobi nam się bardziej rodzinnie. Chodźcie, słoneczka.
Poczekaj, bo mam parasolkę milion. Czekaj, schowam parasolkę. Jaruś, poczekaj. Teraz wciągnę.
Od razu, kochani, tak cudownie się złożyło. Bardzo się cieszymy. Kochani, Stefan Czarniecki. Tam gość rodziny Kępińskich z Moszczanicy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku.
No, żołnierza. No. Widzisz, jak salutuje nam?
A tym głównym harnasiem jest Stanisław Kubica. Witamy po raz pierwszy, są na naszym korowodzie.
Widzisz, jak harnasie, jak ubrani?
Jezusku nasz kochany, my Beskidzcy Harnasie zeszliśmy tu z lasów, z Beskidzkich gór, co by ci dzisiaj złożyć pokłon i ślubujemy ci, że będziemy zawsze przy tobie stać i zawsze cię będziemy bronić. Jakby co, kany co, albo komu co, to my są. A jeszcze jak zapomniał powiedzieć, że mamy kapkę dukatów, to mu Jezusiskowi złożymy, żeby mu Maria kupiła jakie ciepłe łodzieni, bo mu zima.
Bardzo dziękujemy. Kochani, też chcę złożyć pokłon. Nasza grupa kolędnicza Jukace Zabłoccy. Zapraszam tutaj Krzysztofa. To, kochani, przedstawiciele grupy kolędniczej, która autentycznie, która grupa autentycznie chodzi Stary i Nowy Rok. To jest bardzo żywe na Żywiecczyźnie. W Żywcu, w Żywcu Zabłociu są Jukace, a na całej Żywiecczyźnie, żeby wam przynieść radość, e, życzenia na e, następny rok, życzenia pomyślności, życzenia e, urodzaju i tego wszystkiego, moi kochani, co w sercach górali i nie tylko górali żyje i płomieniem, głębokim płomieniem chce się rozlać na pozostałych mieszkańców naszej pięknej, gościnnej Żywiecczyzny, na piękne miasto Żywiec. Moi drodzy, i teraz zachęcam wszystkich, ponieważ przyszliście po to, żeby złożyć ukłon dla naszego Pana.
I, i co? Gabryś? Widzisz tam wszystko?
Więc bardzo proszę, abyśmy wspólnie razem trzykrotnie e, głośno wypowiedzieli słowa. Witaj Jezu narodzony, tu na sianku położony. Witaj narodzony, tu na sianku położony. Witaj Jezu narodzony, tu na sianku położony. Witaj Jezu narodzony, tu na sianku położony.
Tak, kochani, tak kolędują nasi najmłodsi i to jest cudowne, że są młodzi i cieszą się tym, że by przynieść radość sąsiadom, znajomym, przyjaciołom. Moi kochani, ja tylko informacyjnie uśmiechnięta, radosna, święta rodzina, a dzisiaj wcieliła się w tą rodzinę Wioletta i Mateusz Szczerba z dzieckiem. Przywitajcie ich gorąco. Jak Państwo szliście w korowodzie, to tutaj robiliśmy taką sesję zdjęciową. Bardzo dużo dzieciaków chciało wspólnie razem przeżyć te piękne chwile. Moi drodzy, jak to pięknie patrzeć na Was, jak buzie uśmiechnięte, czyli jest dobrze, jest radość, jest nadzieja, tak, jest optymizm. I teraz zapraszam bardzo serdecznie e, gospodarza tego pięknego ogrodu, miasta Żywca, burmistrza miasta Żywca, Antoniego Szlagora.
Taka, jaka powinna być, bo powinien być śnieg, powinno być mroźnie. Jesteście dzisiaj wszyscy na żywieckim rynku.
Bez was tego korowodu Trzech Króli by nie było. Już po raz siódmy się tutaj spotykamy i dlatego też gorąco wam wszystkim dziękuję. Dziękuję wszystkim mieszkańcom zarówno miasta Żywca, powiatu żywieckiego, jak również wszystkim gościom, którzy do nas tutaj przyjechali, turystom i wszystkim tym, którzy może wypoczywają w tych dniach na żywieckiej ziemi. Myślę, że ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wszystkich nas razem zjednoczy, że Boża Dziecina, która tutaj jest razem z nami, a z nią cała rodzina, wleje nas za żar zgody, żar pojednania, żar tego wszystkiego, co na co dzień powinno nam wszystkim służyć. A żebyśmy wszyscy wzajemnie się miłowali i nigdy nie byli swoimi przeciwnikami. Niech ten Orszak Trzech Króli i to spotkanie dzisiaj na Żywieckim Rynku świadczy o tym. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękujemy, panie burmistrzu, a teraz, kochani,
Pomoc w organizacji siódmego Żywieckiego Korowodu Trzech Króli. Dziękuję księdzu biskupowi Romanowi Pindlowi, który jest z nami kolejny raz, a dzisiaj to jest szczególny. Bielska pod kierownictwem pana Jana Brodki za poczet klas wojskowych oraz Technikum Hodowli Koni Zespołu Szkół Agrotechnicznych i Ogólnokształcących w Żywcu, Moszczanicy imieniem Józefa Piłsudskiego. Członkom Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego Bardzo dziękujemy za ten piękny udział. I na końcu dziękuję Państwu, ponieważ podejmują się tego zadania kolejny raz. Wszystkim dobrodziejom składamy Bóg zapłać. Niech gromkie brawa będą dla nich też zachętą.
Cieszę się, moi drodzy, że to kolejny raz mogę przejść przez Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże, do dobrego świętowania.
Który górali?
Brawo, kochani, to, to Zuzia i Kacper, oni ostatnio startowali na konkursie w swojej szkole, wygrali i teraz będą startować na pastorałkę. Przypominam o tym, że dzisiaj zbieramy na leczenie Teodorka, kochani, trzyletni chłopczyk, bardzo, bardzo potrzebuje rehabilitacji, potrzebuje pomocy. No niestety, a z tym się wiążą duże pieniądze, więc jeśli kto może, bardzo chętnie zapraszamy tam na stoiska, można coś nabyć, napić się kawy, a przy okazji wspomóc właśnie młodego. Tam kolęd. Bądźmy razem dzisiaj Trzech Króli, może ktoś zawita do naszych domów, e, jakaś grupa kolędnicza. Kochani, to jest piękne, że możemy być razem, uśmiechać się do ciebie, do siebie, który być może potrzebuje naszej pomocy.
Uwaga, robaczki, no to lecimy i jak wiemy! Jak wiemy! To na cześć naszego korowodu hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! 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 Brawo! No to pani dyrektor by to nie wyszło. Dobrze, że pani dyrektor zainicjowała. Bardzo dobrze.
Tak, wiem. Czekaj.
Łukasz,
Jak nie odbieram, to zawsze nie mogę gadać.